Dzień dobry kochani, witam wszystkie lwy na kanale Kota w Pierniku w czytaniu na sierpień. Słuchajcie, w końcu zabrałam się za robotę. Karty mam potasowane, ale jeszcze raz przetasuję i zobaczymy, co tam sierpień dobrego dla lwów przyniesie. Prosimy o prowadzenie dla lwów na miesiąc sierpień 2020 roku. Przełożymy. Najpierw rozłożę, kochani, a potem dopiero będziemy omawiać. Mam nadzieję, że będzie widać. Tak, będzie. Widzicie tu? Nie, nie widzicie, więc położymy tutaj. Dobrze. Na dole czytania mamy asa pucharów, czyli miłość, uczucia, emocje, jakaś szansa na okazanie, otwarcie swojego serca. Dobrze, kochani. Klimat i przesłanie tego miesiąca. Królowa Pucharów, czyli taka energia będzie Wam towarzyszyła w tym miesiącu. Myślę, że Królowa Pucharów mówi o równowadze i harmonii i wykorzystaniu własnej wyobraźni, o takim skupieniu się na emocjonalnym wnętrzu również. Możliwe jest, że w tym miesiącu będziecie oferować swoje uczucia bez żadnych roszczeń, bez oczekiwania czegokolwiek w zamian od innych ludzi. Możecie też być bardzo wrażliwi i delikatni, gotowi współczuć, nieść pomoc. Tak sądzę. Jakie jest najważniejsze wydarzenie tego miesiąca, kochani? Głupiec, czyli nowy okres doświadczeń. Instynkty, zarówno te, które posiada Królowa Pucharów, mogą, i te, które ma głupiec, mogą Was popychać do jakiejś nowej drogi, w nowym kierunku, w zupełnie nowym kierunku. Być może, no, głupiec jest kartą początkową, więc być może już coś zakończyliście, albo coś będziecie kończyć i wchodzić w zupełnie nową drogę w swoim życiu. To jest też przekraczanie, kochani, własnych ograniczeń.
Odwaga do tego, żeby bronić własnego zdania, żeby mieć rację i trzymać się tego, co Wam podpowiadają Wasze emocje, czy Wasze uczucia, czy Wasz rozsądek. Tu jest też podążanie za głosem serca i zdolność do tego, żeby tworzyć jakieś nowe, własne formy swojego życia. Coś nowego do Was idzie w każdym razie. Co Was czeka w sferze osobistej? 5 denarów. Myślę, że będziecie musieli być gotowi zmierzyć się z jakąś trudną sytuacją, która może wynikać z tego, że do tej pory jej się po prostu tylko przyglądaliście. Bezradnie zupełnie. I myślę, że tutaj mogliście nie mieć do tej pory jakiegoś odpowiedniego spojrzenia na tą sprawę. Albo nie mogliście zmienić, albo nie czuliście, że musicie zmienić swoje spojrzenie. I dlatego ta piątka denarów mówi właśnie o tym, że w sferze osobistej będziecie musieli być gotowi zmierzyć się z jakąś trudną sytuacją, z taką, która być może właśnie jest wynikiem tego, że do tej pory nie braliście jej jakby pod uwagę, nie dostrzegaliście jej, albo dostrzegaliście ją jako sytuację, która jest trudna i której nie uda Wam się pokonać, bo nie macie na tyle siły i na tyle możliwości. Tak sądzę. A co Was czeka w sferze zawodowej? Rycerz mieczy. Dużo samokrytyki. Samokrytycyzm tutaj będzie na pierwszym miejscu. Przyglądanie się z dystansu swojej pracy, ale też pracy swoich współpracowników, czy też szefa. Jeśli jesteście szefami, to może będziecie przyglądać się bardzo krytycznie pracy swoich podwładnych, a jeśli jesteście podwładnym właśnie, to będziecie się przyglądać i analizować, co też szef zamierza zrobić, co też ma w głowie. Czasem mogą to też być konwersacje dotyczące spraw zawodowych jakichś, ale i też możecie mieć pewnego rodzaju poczucia braku trwałości takiej zawodowej. Tutaj rycerz mieczy mówi też o tym, że będzie taki chłód i oziębienie być może w relacjach jakichś zawodowych albo w ogóle na polu zawodowym. Może też być tak, że będziecie próbowali poprzez te konwersacje i jakiś sarkazm, ironię oczyścić sobie grunt zawodowy. Możliwe, że przyjdzie Wam się zmierzyć i skonfrontować z własnym szefem. Może walczycie o jakąś podwyżkę obecnie albo jakiś awans i będziecie musieli tutaj coś komuś w biegu na szybko udowodnić, że na to zasługujecie.
Czego nie spodziewacie się i co Was może zaskoczyć, kochani? Dziesiątka pucharów. Myślę, że jakaś zgoda i harmonia, której nie spodziewaliście się od osób z rodziny czy od osób Wam bliskich. Zaskoczyć może Was też, że nagle poczujecie jakieś zaspokojenie własnych pragnień i będziecie tym samym poszukiwać nowych źródeł inspiracji. Czego może do tej pory nie zdajecie sobie z tego sprawy, że tak właśnie będzie. Ten głupiec tu o tym mówi, że tak jakby wejście w nowy kierunek. W nowy kierunek. Niekoniecznie oczywiście ta karta musi dotyczyć spraw typowo osobistych, takich prywatnych czy uczuciowych waszych związków. Ona może dotyczyć też właśnie relacji w pracy, choć nie sądzę, dlatego że tutaj mamy tego rycerza mieczy, ale myślę, że być może dzięki tym 10 pucharom, czego się nie spodziewacie, to nie spodziewacie się, że może ktoś Wam bliski w zakładzie pracy, w firmie stanie po Waszej stronie i ta jakby to ochłodzenie, ten chłód w firmie czy w relacjach między współpracownikami zostanie troszkę zniwelowany. Nowe perspektywy i możliwości, kochani, jakie macie, to jest ósemka denarów. Jeśli ktoś szuka pracy, to ma tutaj możliwość znalezienia, oczywiście, ale musi szukać bardziej aktywniej i do tego się przyłożyć. To jest też perspektywa na to, że trzeba będzie mocniej się właśnie przyłożyć do pracy, do wykonywania obowiązków, ale i co za tym idzie, możecie być właśnie w tym miesiącu bardzo wytrwali i systematyczni. Więc ten rycerz mieczy, te rozmowy, te argumenty mogą Wam przynieść jakieś nowe doświadczenia zupełnie. Tu będziecie możliwe, że będziecie nabierać jakiegoś doświadczenia i zastanawiać się, czy będziecie bardziej walczyć o ten awans, czy o tą podwyżkę. Co jest dla Was ważniejsze, co jest dla Was lepsze. Tak sądzę. Dobrze, kochani, to teraz co od Was odejdzie w tym miesiącu? A odejdzie od Was w tym miesiącu, kochani, Król Mieczy, czyli odchodzi czas, w którym myśleliście, że wszystkie chwyty są dozwolone. I pewnego rodzaju metodyczność w działaniach. Tutaj tego Wam może brakować w tym miesiącu. Możliwe też, że walka o władzę, którą Właśnie będziecie może tutaj chcieli walczyć o jakiś awans, może niekoniecznie o władzę, ale właśnie o jakiś awans, o jakąś podwyżkę, to może nie dojść zupełnie do skutku. Ale i tutaj też uważajcie na intrygi, oschłość i surowość, swoją być może nawet, bo tego może Wam zabraknąć i nie będziecie w stanie ocenić jasno sytuacji, przeanalizować jasno sytuacji, więc na to zwróćcie uwagę. Co z Wami zostanie? Piątka mieczy. Myślę, że tutaj dosyć dużo jest tych mieczy. Jest król, jest rycerz mieczy, jest piątka mieczy. I kochani, ja sądzę, że możecie mieć takie poczucie pewnej porażki. Możecie mieć w tym miesiącu poczucie pewnej porażki. Jakaś obawa o jutro może tutaj też być. Może być też taki moment, że stchórzycie przed podjęciem jakiegoś ważnego działania. Może przed zderzeniem z szefem, jeśli chodzi o awans czy podwyżkę. Przed tym, że trzeba będzie się zmierzyć z kimś, z kimś porozmawiać, komuś coś powiedzieć. I tutaj jakby z takiej obawy będziecie wychodzić, że to się nie uda, że sobie nie ufacie na tyle, że dacie radę. I możliwe, że coś takiego z Wami jeszcze w tym miesiącu zostanie. Kochani, jak Wy podsumujecie ten miesiąc jako ósemkę pucharów? Myślę, że tutaj będziecie mieć taki moment przeładowania emocjonalnego. Tego się nazbiera trochę. Tego się troszkę nazbiera i trzeba będzie się tutaj z czymś pożegnać. I możecie też ten miesiąc uznać za miesiąc pożegnań z czymś. Właśnie, może trzeba będzie się pożegnać z awansem, z podwyżką, może trzeba będzie się pożegnać w ogóle z pracą. Może ta karta Króla Mieczy, że odchodzi od Was, może właśnie ktoś z Was straci pracę. To jest czytanie ogólne, pamiętajcie, przepraszam, napiję się. To jest czytanie ogólne, kochani, więc pamiętajcie o tym, że nie ze wszystkimi musi rezonować i nie wszyscy tak to będą odczuwać. Możliwe, że ten Król Mieczy mówi tutaj o Waszych uczuciach do drugiej osoby i może trzeba będzie po prostu się z tą osobą pożegnać, bo jest coś, co Was już męczyło. Zostawiamy coś za sobą i bo było toksyczne, albo jakieś niezdrowe relacje mogły być też w pracy i odchodzicie od tego, odchodzicie, rzucacie to wszystko. Po prostu żegnacie się z tym.
Bo widzicie tutaj, że tu jest słońce. Idziecie w nowym kierunku, w kierunku tego słońca. Tego, co jest dla Was jasne, klarowne. Może i tak właśnie tutaj być. Rada dla Was. Idźcie po pomoc, kochani. Szóstka denarów. Idźcie po pomoc. Podzielcie się tym, gdzie Was boli i co Was boli. Czego jest już za dużo. Zachowajcie też proporcje pomiędzy rozsądkiem, zdrowym rozsądkiem, a emocjami, bo ten głupiec w wydarzeniach może też Wam mówić o Waszej naiwności w pewnych działaniach, więc tutaj zachowajcie te proporcje między zdrowym rozsądkiem a głosem serca. Na to zwróćcie, kochani, uwagę. I jeszcze raz, bo nie wiem, chyba tam w którymś z filmików życzyłam, chyba w tym pełniowym, życzyłam, składałam życzenia lwom, ale jeszcze raz Wam składam, drogie lwy, wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Żeby ten miesiąc nie był dla Was trudny, bo widać po tych kartach, że będziecie mieli pewnego rodzaju dylematy. Trzeba będzie z kimś porozmawiać i być może wyłożyć karty na stół, ale i też zasięgnąć pomocy, bo ta piątka denarów tutaj w tym, co Was czeka w sferze osobistej, ona też może mówić o to, że nie widzicie dla siebie jakiejkolwiek pomocy, więc może szóstka denarów mówi Wam o tym, żebyście podzielili się tymi swoimi problemami, które macie. Może trzeba rzeczywiście będzie to zrobić. No dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.